Jan Brzechwa, Kokoszka Smakoszka. Szła z targu kokoszka smakoszka. Spotkała ją pewna kumoszka. Co widzę? Wątróbka, ozorek? Ja do ust tych rzeczy nie biorę. Kura na to.
Kutkudak, a ja owszem, a ja tak.
No co też paniusia powiada? A taka na przykład rolada. Toż nie ma w niej nic oprócz sadła. Już ja bym rolady nie jadła. Kura na to.
Kutkudak, a ja owszem, a ja tak.
Lub weźmy, powiedzmy, makaron, czy gulasz, czy rybę na szaro, czy jakieś tam flaki z olejem. O nie, takich potraw ja nie jem. Kura na to.
Kutkudak, a ja owszem, a ja tak.
Są ludzie, paniusiu kochana, co jajka już jedzą od rana. Nie dla mnie są takie rozkosze, bo jajek po prostu nie znoszę. Kura na to.
Kutkudak, a ja owszem, a ja tak.